Cześć! W tym filmie opowiemy Wam, czym jest motyw ekipy i jak go stosować w praktyce. Jeżeli jeszcze nie widzieliście naszych poprzednich filmików, to zapraszamy do zajrzenia w linki w opisie. Wszystko tam znajdziecie.
<laughs> W Mieście Mgły wasze postaci będą tworzyły ekipę. To może być cokolwiek, co wam przyjdzie do głowy. Biuro detektywistyczne, grupa opłacana przez jakąś korporację, by rozwiązać jakąś zagadkę. A może to być też grupa śmiałków opłacana przez jakiegoś bogacza ze starej dzielnicy, który próbuje znaleźć jakieś rodzinne pamiątki. Może to być grupa łowców nagród, albo przypadkowa zbieranina, którą połączył jeden cel, czy nawet banda tych złych postaci, których moralność jest bardziej niż kwestionowalna, ale współpracują, by zyskać jeszcze więcej. To, czym dokładnie będzie nasza ekipa, będziemy określać w trakcie pierwszej sesji razem z mistrzynią ceremonii.
Motyw ekipy składa się dokładnie z tych samych elementów, co karta motywu Twojej postaci. Znajdziesz, znajdziecie tam więc nazwę motywu, a tory skupienia oraz zatracenia lub kryzysu. Tak, to oznacza, że motyw ekipy można rozwijać i można go też stracić i to jest bardzo ważne. Ale to też mówi o tym, że wasz motyw ekipy może zarówno być czymś zwykłym, jak i czymś niezwykłym, bo wiecie, na przykład możecie być zgrają półbogów i, i zdawać sobie z tego sprawę. <clears throat> Do tego mamy oczywiście sekret lub tożsamość, opis, tagi mocy oraz nowe opcje tagów mocy, tag słabości oraz potencjalne rozwinięcie.
Tagi mocy na karcie ekipy mogą pomóc każdemu, kto do tej ekipy należy. Używa się ich dokładnie tak samo jak tagów mocy postaci. Zaznaczamy pasujący tag do danej akcji i dodajemy moc do naszego rzutu. Jednak raz użyty tag mocy w taki sposób zostaje potraktowany jak tag spalony i pozostaje niedostępny do kolejnej sesji, czyli zarówno my, jak i inni gracze nie możemy go już w trakcie tej sesji używać.
Tagi słabości ekipy możemy wywoływać przy dowolnej akcji członka ekipy. Decyzję o takim wywołaniu możemy podjąć my jako gracze lub nasza mistrzyni ceremonii też również może skorzystać z tej opcji.
I tak jak przy naszej karcie motywu, za każdym razem, gdy tag słabości zostaje wywołany, zaznaczamy pole na torze skupienia. Gdy zaznaczymy wszystkie trzy takie pola, możemy wybrać dodatkowy tag mocy, który od tego momentu będzie dostępny już dla wszystkich pozostałych graczy również.
E, I jak pamiętacie z naszego poprzedniego materiału, mówiłyśmy o tym, że mamy te nasze sekrety i tożsamości i podążanie za nimi bądź ich ignorowanie ma swoje konsekwencje. Tak samo mamy w tym przypadku, czyli na karcie motywu naszej ekipy też znajdziemy to ważkie pytanie, na które będziemy poszukiwać odpowiedzi, e, lub stwierdzenie, które będzie gdzieś opisywać e, ideę stojącą za naszą ekipą. Jeżeli w trakcie rozgrywki świadomie będziemy wybierać, aby nie szukać odpowiedzi na to nurtujące nas pytanie lub będziemy działać niezgodnie z tym, co mamy napisane na karcie motywu, będziemy musieli zaznaczyć pole na, to, na torze zatracenia lub kryzysu. Oczywiście e, zaznaczamy to tylko w takiej sytuacji, gdy rzeczywiście nasze działania nie są zgodne z motywem, ponieważ zaznaczenie wszystkich trzech pól ma bardzo nieprzyjemne konsekwencje.
Tak, ponieważ gdy zaznaczymy wszystkie trzy pola, oznacza to, że to, co połączyło naszą ekipę, co sprawiło, że działaliśmy razem i łączy, mieliśmy jakiś wspólny cel, nie jest już wystarczająco ważne. I powinniśmy zastanowić się, czy nie jest to moment, w którym ekipa rozpada się lub tworzymy nową z innym sekretem lub tożsamością. Może pojawił się nowy powód, dla którego chcemy działać razem. Może dostaliśmy jakieś nowe zlecenie. Może nie jesteśmy już grupą przypadkowych rifterów, których połączyła jakaś jedna sprawa, a staliśmy się grupą przyjaciół, która postanawia walczyć z tym, co jest niesprawiedliwe w mieście mgły. Nie ma nic złego tak fabularnie w tym, żeby w trakcie na przykład dłuższej kampanii motyw karty ekipy uległ zmianie. Wraz z biegiem opowieści to, na czym nam zależy jako zespołowi, jako drużynie, może się drastycznie zmienić i przygotowanie nowej karty motywu może wyjść tylko na dobre, ponieważ będziemy mieli wtedy e, możliwość jej rozwijania, no i będziemy mieli tagi mocy, które rzeczywiście będą e, pomagać nam w naszej grze.
No i właściwie tym samym do, dobiega końca seria naszych materiałów poświęconych omówieniu mechaniki. Um, oczywiście wszystkie elementy, które omawiałyśmy w trakcie nagrań, mają jeszcze sporo rozwinięć i ich opisy znajdziecie dopiero w podręczniku głównym, który będziemy za jakiś czas wydawać. Um, ale wszystko, co omówiłyśmy tutaj, znajdziecie też w starterze do Miasta Mgły, który krok po kroku przeprowadzi Was przez pierwszą Waszą sprawę. I tu musicie zdawać sobie sprawę z tego też, że wszystkie te zasady, nawet w tej takiej nieco skróconej, mniej rozbudowanej wersji, są naprawdę wystarczające do tego, żebyście mieli mnóstwo frajdy z rozgrywki a, i mogli prowadzić naprawdę całkiem długie kampanie. A, także nic nie stoi, żebyście już teraz, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście już teraz zaczęli. Um, no to co? Macie swoją ekipę?
My tak. Do zobaczenia.